Co drugi z nas zachoruje w ciągu swojego życia na raka. Co czwarty umrze. Wielu mówi, na coś trzeba umrzeć, na kogoś musi wypaść.
Ej, patrzcie!
Rak to nie rzut monetą, to twoje decyzje. Nawet połowy nowotworów można uniknąć. Trzeba tylko ruszyć głową. Dlatego ogarnij się i zacznij podejmować logiczne decyzje. Wejdź na stronę onkologika kropka org, sprawdź porady, jak dbać o siebie i długo żyć. To onkologiczne.
Wspieraj działania Fundacji Onkologika. Razem możemy ratować życie.